Witajcie kochani na moim kanale. Jestem w Pepco i chcę Wam pokazać, co jest nowego i podoba mi się bardzo ta szafeczka za 60 zł. Ona jest taka, słuchajcie, i do powieszenia, ale fajnie wygląda nawet tak stojąca. Fajnie w niej wyglądają te kwiatki, świece, ale fajnie też ona jest na perfumy. I tak się prezentuje. I tak Wam pokażę jeszcze bokiem. Bardzo fajna. I może powiem Wam też, że to jest subiektywny <laughs> przegląd ze mną. Moje stali widzowie o tym wiedzą, a jeżeli jesteście nowymi widzami, no to subiektywny przegląd ze mną. Nie wszystko pokazuję. Pokazuję to, co mi się podoba. Jest to z moim komentarzem, który nie zawsze musi dotyczyć rzeczy, ponieważ lubię sobie z Wami pogadać. I fajnie czekam na komentarze, na uśmiechy, serduszka, no na jakieś komentarze, słuchajcie. I moi drodzy, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to zachęcam do polubienia mojego kanału. I tu mamy taką ozdobę za 15 zł. I tak ona się prezentuje, taka twarz, ona też jest na kubkach, o, na takim stojaczku drewnianym. No i tak, kochani, tu widzę fajne koszyki. Dużo jest nowości w Pepco znów. O, i takie koszyczki za 30 zł. I ten duży, on jest taki mały, widzicie, to są dwa jakby kosze, tak się prezentuje. O. I taki malutki w środku, bardzo fajny. Są też takie, słuchajcie, szkatułki. Jestem ciekawa, w jakiej cenie. To z materiału. Nie wiem, czy mi się uda jedną ręką, bo zawsze to jest problem, ale udało mi się wyciągnąć. I zaraz zobaczymy. I wiecie co? Wyciągłam, ale nie ma ceny. Otworzyłam. Cena jest w środku 40 zł. Taka z lusterkiem. Ja już się zastanawiałam, gdzie jest cena. O. I tak, powiem Wam tak, że nie miałam nigdy świecy z Pepco, a jest duży wybór i moja ciocia zareklamowała mi świecę, jak byłam u niej ostatnio, ta kosztuje 20 zł. I mam zamiar kupić sobie świecę, więc zachęcam Wam do oglądania moich haulów, ale nie tylko z Pepco, ale także z Carrefoura, no i innych fajnych mam haule. A także, kochani, chcę Was zachęcić do pójścia do kina. Na moim kanale są recenzje filmowe. I o, taka rzeźba za 40. A tu druga taka stojąca też za 40.
No i moja ciocia mi tą świecę właśnie zareklamowała. I cena 20 zł. O. Ale jeszcze nie jestem pewna, którą kupię, bo wąchałam i jest ich bardzo duży wybór. A tutaj jest szkatułka taka za 10 zł. I zaraz zobaczymy, jak wygląda w środku. No, fajna przecena. I tak wygląda w środku. O. I tu mamy coś za 6, a to jest taki świecznik tylko. No i tak, kochani, zachęcam Was do pójścia do kina, do rozerwania się i do obejrzenia na moim kanale recenzji filmowych. Może Wam to pomoże w wybraniu się do kina, wybraniu sobie jakiegoś fajnego filmu. A na filmach byłam bardzo fajnych, Wam powiem, i trudno mi nawet wybrać, który polecić. Też zależy, co lubicie, ale polecam Wam Najgorszy człowiek na świecie. Nowy Batman jest bardzo fajny. No i teraz najnowszy film z Sandrą Bullock, Zaginione miasto, więc jeżeli jeszcze nie oglądaliście recenzji, to zachęcam. I jestem ciekawa tych lisów nadal. 15 zł, ale te lisy są trochę inne, bo były jeszcze takie inne lisy, nie wiem, czy pamiętacie. O. No i są kolejne jakieś szkatułki, słuchajcie, same szkatułki jakieś fajne. Ta kosztuje 20 zł. I w środku jest tak zrobiona. Ale tu jest dziwna świeczka, patrzcie. Ja wam już ją chyba pokazywałam. Pasuje do tej szkatułki. Oj, trudno się otwiera jedną ręką. Tak wygląda. I zaraz wam powiem, jak pachnie. A ma taki specyficzny zapach. Musicie powąchać. Trudno mi go jest w ogóle określić, powiem wam, ten zapach. Ale zobaczymy jeszcze te szkatułki w jakiej cenie. 40 zł. I też są fajne, słuchajcie, patrzcie. Już wyciągam. Tak są w środku zrobione. O. Więc słuchajcie, króluje kolor żółty. Tak to się wszystko prezentuje. Ta u góry bardzo dobra cena, 10 zł jak za szkatułkę. No i kolejne są, patrzcie. Więc już nikt nie może powiedzieć, że nie ma szkatułki na biżuterię. Ta drewniana tak się otwiera i cena to 25 zł. Też bardzo fajna.
O. I tu mamy takie świece z takim drewnem właśnie. I cena też 20 zł. O. I tak to się prezentuje. I taka jest ciekawa lampka z taką żarówką. 25 zł i ona jest na baterię. Fajnie, że jest na baterię. Ciekawa ozdoba, powiem wam. O, i tak, no kochani, powiem wam, że moja mama znów będzie chciała <laughs> kupić wszystko. Jak zobaczy ten film. Ta świeca, widziałam czarną, a teraz jest biała, 17 zł. I też ma dziwny zapach. Musicie powąchać sami, bo powiem wam, że trudno mi jest nawet określić te zapachy, które teraz wąchałam. Tu mamy taki obraz ala za 25 zł. I tego konia wam pokazywałam już za 50 zł, ale bardzo się tak zacnie prezentuje. A powiem wam, że nawet jest lekki. O. No i tu mamy te twarze świece za 17 zł i mamy kurde wazony, patrzcie. Więc królują buźki. I ten wazon, ten kosztuje 30 zł. Taka twarz, on jest tak zrobiony, taki, widzicie, podłużny, wysoki. A te węższe, zaraz wam powiem w jakiej cenie. I są po 17 zł. O. 17 i 30, chociaż mi osobiście bardziej się ten podoba, bo wiecie, jest taki bardziej reprezentacyjny już. Lepiej się prezentuje. Ładne są też te lampiony. Od razu z takim wkładem i one są, tam jest cena daleko, za 30 zł. O. I patrzcie, taka skrzyneczka z kwiatkami jest. I zaraz zobaczymy. Kurde, to jest z ramką, patrzcie. Bo ja teraz przeczytałam. Flowers Garden. Kwiatowy ogród za 30 zł. No, fajna, ciekawa ozdoba, nie? Patrzcie. Kochani, subskrybujcie, lajkujcie i do następnego. Cześć!